Siemanko, cześć, czołem, hej, dzień dobry, witajcie wszyscy kibice. Dziś coś innego, czyli zwiedzanie Stadionu Śląskiego. Jesteście ciekawi, jak on wygląda w środku? Bo ja bardzo. Ze względu na to, że na Stadionie Śląskim cały czas trwają prace budowlane, niestety na pewno nie wpuszczą mnie wszędzie, ale na sto procent pokażę Wam to, co ja zobaczę. Zapraszam. Stadion Śląski zwiedzony. W środku wygląda rewelacyjnie, z zewnątrz też prezentuje się naprawdę imponująco. Już nie mogę się doczekać pierwszego meczu i na pewno postaram się na nim być. A na pamiątkę tego zwiedzania dostałem taką bajerancką frotkę Stadion Śląski. Naprawdę fajna pamiątka. No i co? Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, doskonale już wiecie co zrobić. Łapka w górę, subskrypcje, komentarze. I to by było na tyle. Do zobaczenia kolejnym razem.